Siemka ludziska, jestem Harry, pykamy sobie w Mount and Blade, Ogniem i Mieczem i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie e, atakować Czerkask. E, tylko musimy tutaj zdobyć piechotę. Tutaj, bo konnicę mamy tutaj trochę zbyt mało. E, garnizon, tak? Tutaj mamy e, tutaj strzelec, piechur. Tutaj mamy co? Może weźmiemy strzelec nowego szyku. Weźmiemy tego. Albo nie, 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 nie. Tych nie będziemy marnować. Weźmiemy się tych, co mamy, tak? Okej, tutaj możemy... Tak. Okej, więc... Weźmiemy tych. E, polski najemnik, polski najemnik, strzelec, piechur. I tutaj tych. E, tak, czekajcie. Tych trzydziestu damy. E, tutaj. Resztę weźmiemy. Jeszcze nie możemy, tak. Daj. Daj. I tego. Takie. A to też mamy takich czterdziestych. Okej. Dobra, wszyscy, dobra. Okej. Dobra. Idziemy nimi na sam wierch. Strzelec tymi też. O. Mamy ile? dziewięćdziesięciu dziewięciu e, piechurów. Tutaj ile zostało nam w garnizonie? dwieście trzydzieści jeden. Nie ma źle. Jeszcze pójdziemy sobie e, tutaj. Do nowo przybyłych. Tutaj, ty nie. O, o. Patrzcie tutaj. Okej, co? Chciałeś oblegać, tak? Okej, dobra. Tutaj mamy tyle. Kontynuuj. E, garnizon. E, tutaj damy na przykład tak. Damy jeszcze tak. dwunastu tych. Trzech tych. Tych sobie zostawimy. Okej. Piechur taki. Piechur weźmiemy ten. A nie ma jeszcze gdzieś tam jakiegoś test? Kto? Strzelcy. Ośmiu takich. Weźmiemy tych czy tych? Tych weźmiemy. O. Tak.
E, jeszcze tego. Okej, no dobra. Tutaj damy sobie ich na sam koniec, na przykład tych jeszcze. Rozbójnik, tutaj jest ich mało, więc gotowe odejdź. Tutaj mamy tak. Chyba nam tyle wystarczy. Więc jedziemy pod Czerkask. I e, tutaj sobie ich napadniemy. Twierdza Kizujar jest o, pod oblężeniem. Kizujar. Ta? A ty. Okej. Okej, czekajcie. Dobra. Pierwsze trzeba z tymi rozprawić. Okej, albo i nie. No dobra, musimy się jeszcze... Kurde, no. No bo oni, oni uciekają cały czas. Może i w końcu tego... Dobra. O! Dobra, może... Może ich dogonimy w końcu. Dobra. Dobra. No co oni tak zapierdzielają, ludzie, blaszka, no. Ileż można ich gonić? Dobra. Dobra, le lecimy tutaj. Głodny, głodny, kurwa. Głodować zachciało. Twierdza Kizujar jest okej. Okej. Oliwki, co? Okej. Odejdź. Okej. Dobra. Okej. Dobra. Dobra. O kurde, dobra. Dobra, dobra, no. To będzie tutaj zajebista zabawa. Ludzie. E, tutaj. To będzie kuźwa bitwa nad bitwami. E, moi drodzy. Je tam prawie gdzie tysiąc, a mnie tylko... No patrz, ja ani jednego nie celem, ty. No patrz, no. Okej. Dobra. Okej. No patrz, no.
Okej. No ja pierdzielę, wypierdzielać mi stąd! No i co mi droga trasa, ja pierdolę, no! Kurwa! Dobra, no. Okej. Dobra, zaatakować wroga. No to już jest walka do kitu, tak? I można ją wyjebać w ciul. Zawsze natrafiam na taką armię, gdzie kuźwa zawsze ich więcej w ciul i przegrywam zawsze. No trudno, no stracę tutaj wszystko, co miałem. Okej, no trudno. No musiałeś akurat tędy jechać. Już kurde, no. Okej. Dobra. Okej. Dobra. I... Żebyś... Okej. Dobra. Dobra. A. Dobra. Okej. Dobra. Dobra. No trudno, no. Okej. Dobra. Skąd? Tamten czyli ja? Okej, ilu siedmiu zabito ich? Dziewięciu. Odejść. No. Eee, sto osiemdziesiąt jeden. Okej, no trudno, no. Przegrana bitwa. Moi drodzy. Twierdza jest pod oblężeniem wojsk, kontynuuj. No, wie. Już nie mogę mieć mniej armii, bo one zaraz tutaj odpierdalają i... Robię tak stał sam? No. Gdzie jest tutaj garnizon?
Dobra. Weźmiemy tego też. Nie no, to już nie będziemy brać tutaj. Okej. Gotowe. Nie no, dobra. Eee, coś tu się jeszcze wymyśli. Przecież. Eee, aha, okej. No ja pie... Ile już tego? Już, już mi sama trzy razy wyjebało. Lecimy do Bracław. Tam może jakieś... Coś będzie, jakiegoś konkretnego. Kontynuuj. Towarami. O, chlebek na przykład jest. To te soli nie chcę. Piwa dawaj. Mąki. Wstecz. Garnizon. Weźmiemy dwudziestu tych na przykład. Okej. Okej, tych też weźmiemy. Jeszcze piką dwunastu. Okej. Dobra. Gotowe, gotowe. O, tutaj jest już ten. Y, Polska przecież to. Ile tu nas jest? Kontynuuj. Jest tam jakaś. Weźmiemy, no. Weźmiemy tych dwudziestu jeden. Aha. Dobra, no. No i tutaj tak już jest mało tutaj tych, więc aż tak nie będziemy brać, więc tutaj e, e, tutaj aż tak tutaj kto? Okej. Szyb, szybko tutaj trzeba lecieć. Czy to dalej pod oblężeniem? Nie. A czy to? Nie. Okej, czy tutaj co? To jest pod oblężeniem. Dalej. Okej. Kontynuuj.
Okej. Tak? Aha. Okej. Ale przecież tutaj nikogo nie ma w, w, w okolicy. Bo to jest dziś trzysta dziewięć, ty. Dobra. Oddział, luk, strażnik trzydziestu pięciu. No dobra, toś tutaj nas sporo jest, więc... Okej. Eee, gdzie oni się wszyscy pochowali? Sinielinkowo. Sinielinkowo. Dobra. Nugaj. Gdzie jest Nugaj? No parno. No. Ten śmieć ciągle mi pita. No jedź, bierz go, no w końcu. Okej. Niezwykle razy to powtarzam. Okej, jedziemy z tym. Walczymy, walczymy. Och. Dobra. W końcu go dopadłem. Kurde, blaszka, no. Dobra, to jest uczciwa walka, no. Kurde, blaszka. No, cały odcinek go padasz, gonisz. I nic. Aha. Zapomniałem. Zapomniałem sprawdzić, e, że nie mam broni. E, czy ktoś coś tutaj ma ciekawego? Dobra. O, tutaj coś jest. No patrz, no. Daj mi! Dobra, no, e, e. Dobra. Okej. Okay. <laughs> No, w końcu. I mój koń mi uciekł jeszcze do tego.
Idziesz? Halo. Okej. Niech tam idzie. Okej. Dobra, wyjebał mnie. Tutaj. Straciłem konia. Chodź tu, no chodź. Dobra. No patrz, no. No w końcu. Okej. No chodź. O, jest. Okej. Dobra. Ja nie wiem jak tutaj wygrywa, ale spoko, chyba moi. Przegrywamy, a my przegrywamy. Spoko. Okej. Nie, przyjechali moi, wsparcie przyjechało. No patrz no. Dobra, jedziemy dalej z koksem. Tutaj. Szybko. Okej. Szybciutko. Okej. Okej. Dobra. No ty śmieciu, ty! Dobra. Kontynuuj. Dawaj, zaatakujemy wroga jeszcze raz. Tutaj wiem, że tutaj będzie dłuższy odcineczek, ale no cóż. Mój biały rumak. Musimy uważać, żeby nie zgubić konia. A, nie mamy miecza w ogóle. No dobra, jakoś się poradzimy tutaj. Moi drodzy. Najwyżej pojedziemy w tyle. No jedźcie, no. Okej. Okej. No i pan, no i musiał ciulik przede mną przejechać. Nie musiał kiedy indziej przejechać. Dobra. Okej, tu ktoś leży.
No patrz, no dobra, weź. Ciś bak, skurwysyn, no. Wszędzie tam kajo. Nie, no mnie rozdupy, on was na sam będę jeździł. Czemu wy się patrzycie tam tych, których jo? Dobra. Dobra. Nie ma sam czegoś, jakiegoś miecza albo coś? O. No nie ma, no. Okej, ale... Daj mi to nie po drodze. Okej. Okay. Rozdupi zaraz. Kontynuuj. Okej. Okay. Rozwiń, dobra. Jakaś elita tutaj wchodzi w grę już. Niech już tamten ucieka. Bierę ich w ciul wszystkich. Dawaj tych. Tak. Dobra, już tutaj kończę odcineczek. E, tutaj. Może być. E, dobra, już tutaj kończę. Jeśli film się spodobał, duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja ze dzwoneczkiem. Tam pod filmem oczywiście ma być szara, nie czerwona. Zostaw dzwonek, żeby być na bieżąco. Komentarz, dam ci serducho. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.